Cześć, witam! Dziś trochę inne łapki, bo mi się skończyły zapasy. Zabieramy się za Maxxuma 140. Rozpoczynamy demontaż ciągnika. Tutaj mamy już wypuszczony olej ze skrzyni. Wypuściliśmy całość i to już zostało zrobione dzień prędzej, żeby wszystko ładnie zeszło. Przymierzamy się do odpięcia kabiny od reszty ciągnika i będziemy to wszystko ściągać i zestawiać na przyczepę. Taką dużą przyczepę postawimy tą kabinę na przyczepie, żeby jej nie zostawiać na zewnątrz, tylko właśnie będzie można wjechać pod drugi dach i niech ładnie będzie schowana pod dachem. Fachowiec już tam leży pod. Ja idę znosić jeszcze resztę sprzętów. Tak, przynoszę lewarek, przynoszę wszelkie kobyłki. Podjeżdżamy kawałek do tyłu, żeby było bliżej wjazdu i po odłożeniu kół będziemy mieli pełny dostęp dookoła kabiny, aby to wszystko właśnie od niej odpiąć. Tak to brzmi. Jak to brzmi? Brzmi to jak plan, nie? Brzmi to jak plan. Na razie jeszcze no, w prowizorycznym, niedokończonym dużym warsztacie, ale to będzie tak wyglądało, drodzy widzowie, ponieważ no, robię to etapami ze względu na pracowników do wykonywania prac budowlanych, ze względu na finanse, ze względu na jeszcze sprawy administracyjne. No i przy okazji jeszcze, jak już wspomniałem o remoncie, w dalszym ciągu remoncie dużego warsztatu, to od razu chciałbym się do Was zwrócić z pewną kwestią. Czy jest ktoś wśród widzów, kto wykonałby mi projekt dachu, wykonania zadaszenia w inny sposób, jak tutaj mamy, ponieważ chcę opuścić ten dach. Ogólnie doszedłem do wniosku, że nie zostawiamy tej konstrukcji. Będzie to trwało dłużej, będzie to wymagało większej ilości pracy, większego nakładu, ale doszedłem do takiego wniosku, ponieważ od dosyć dawna z tyłu mojego podwórza mam takie oto kratownice. Kratownice na zadaszenie i one tak na dobrą sprawę spełniają wszystkie moje wymagania i oczekiwania oraz łączą wasze pomysły, które podpowiadaliście już dosyć dawno temu, kiedy już mówiliśmy o tym dachu, że chcę zrobić ten dach, że chcę podwiesić sufit, żeby ograniczyć uciekanie ciepła. Wiele było tych pomysłów, ale tak naprawdę ta cała konstrukcja, która tu leży, te ileś tam sztuk, one po prostu spełniają wszystkie te oczekiwania. Obniżają nam wysokość budynku, zmniejszają nam tą górę, tą kubaturę właśnie. Są to stalowe kratownice, nie konstrukcja drewniana i jest to na tyle najlepsza opcja, że chciałbym właśnie zastosować je na tym właśnie budynku. Jak widzimy, Tam blacha no już jest trochę ruda, tak? Ale ten taki mocny stożek, taka wysokość pionowa nie jest do końca mi potrzebna, tak? Gdyby to właśnie zdjął, zastąpił to ładnie tymi kratownicami i to od razu przykrył od góry płytą warstwową, to by moim zdaniem spełniało wszelkie możliwe oczekiwania oraz parametry, jeżeli chodzi o ogrzewanie budynku, tak? I stąd jest moje właśnie pytanie o ten projekt, czy ktoś jest w stanie wykonać, ponieważ tu w okolicy już miałem wszystko podogadywane wstępnie, ale wszyscy są tak obładowani tymi wszystkimi projektami, bo tu nie mam w mojej miejscowości za dużo osób, które się tym zajmują, a gdzieś ostatnim czasem szykują się jakieś zmiany przepisów i wszyscy coś na potęgę robią, bo jakaś się szykuje od nowego roku jakaś zmiana. Nie wiem jeszcze, o co chodzi, nie wnikałem, ale no tak są pozastawiani pracą, że może ktoś z Was jest chętny i ktoś ma, albo zna, albo wie, kto ma gdzieś tam trochę mniej zawalonych terminów, aby wykonać właśnie projekt, ponieważ projekt jest potrzebny do tego, aby założyć te kratownice, to jest raz, a dwa, przepisy mówią jasno, że kiedy zmniejszamy wysokość budynku, no już wtedy musi być projekt. Jeżeli by wysokość budynku nie była zmieniana, to jeszcze można wykonać to na zgłoszenie. No przynajmniej takie informacje mi się już udało uzyskać. No i zwracam się z taką prośbą o pomoc w tej kwestii, jeżeli by była możliwość. No i tak naprawdę no te kratownice są solidne, bardzo zdrowe, tylko by trzeba było je wypiaskować, ogarnąć, pomalować, tak? Jest ich parę sztuk. Ile ja mam tu jest? No dobra, mniejsza. Wypiaskować, wymalować, wyszykować na cacy, tak? Boże, z tym piaskowaniem i malowaniem. No nie jest to zły temat, ale jak sobie wejdę tak, a jak sobie tak popatrzę po gospodarstwie, to na te malowanie to na dobrą sprawę ja kiedyś chyba na cały rok będę musiał się ustawić z tym malowaniem. Jeden cały rok moich nagrań to powinno być samo malowanie, bo tak, chciałbym pomalować siewnik od kukurydzy, talerzówkę, beczka jest do malowania, kirowce do malowania, jedynka, dwójka, 700 trójki, kontenery, przecież kontenery też. Od razu pług zaznaczam, że to jest kolegi Maćka, przyjechał razem z case'em. To nie jest mój pług. Tak więc przyczepy, nie przyczepy, no jest tego do malowania i tak <laughs> naprawdę kiedyś do tego będzie musiało dojść i to 100%, no bo sprzęty tego wymagają, tak? No, beczka duża, no już można by było malować, ponieważ nie będzie już tu z tyłu za bardzo przerabiana, już nie będzie aplikatora ani nic, tak więc to by można było już piaskować, malować, bo gnojowica ją zje. No kirowce to jest stary numer, wiadomo, o co chodzi. Kontenerki, które przyjechały też takie łaciate, kolorowe. Tak więc tego piaskowania i malowania to naprawdę, naprawdę mam na rok albo i więcej. Zabawy w te wszystkie właśnie dopiększenia sprzętu. Pług duży też już by się przydało. Stary dziadkowy kultywator też by mógł już ładnie świecić, a nie ładnie odstraszać.
O, długo by gadać. Tak więc zwracam się do Was z takim tematem. A teraz wracamy na warsztat i walczymy dalej. Następne, co wykonuję, to rozpinam zbiornik paliwa i demontuję go z tego miejsca, ponieważ wiadomo, nie jest tu potrzebny w trakcie prac. No i oczywiście dostaję się do reszty podzespołów. Muszę sobie przy okazji uwiecznić, tylko jakby światełko zapalił, jak szły przewody paliwowe. Tu czerwony, tu zielony. No i teraz będę pamiętał. A jak nie będę pamiętał, to włączę sobie odcinek i już będę pamiętał. Taka sytuacja. Podziel się światełkiem. Dziękuję. No i mamy tą stronę już na widoku po odkręceniu całego zbiornika. Szczerze, spodziewaliśmy się, że będzie dużo gorzej, dużo trudniej, ale finalnie nie jest tak źle. Tutaj mamy trochę pięknego okablowania. Stan tego oczywiście, no, widzimy jaki jest. Nie wiem czemu tyle wtyczek tutaj wisi wolnych, ale prawdopodobnie to będzie po prostu wiązka już gotowa pod jakieś inne opcje ciągnika i to już po prostu jest tak nadprogramowo przez producenta zainstalowane. Tak samo jest w John Deere'ach. I tutaj widzimy ślady, że na społowieniu nasi tu byli i ładnie to złożyli, tak? Nie, nie jest źle, jest dosyć ok. Teraz tak, wszystkie tutaj podtrzymki od kabiny, węże nagrzewnicy, tu mamy od klimatyzacji, klimatyzacja oczywiście opróżniona. O, tu im się trochę nadlało silikonu, ale to nic. No. Druga strona teraz, bo ty tam walczysz z tamtej strony, ja tu jestem z tej. Jeszcze też tak patrząc troszeczkę widzę, że nie tak jest założone sitko w odstojniku, ale to taka, można powiedzieć, mała kosmetyka. Chodźmy tutaj. No i tutaj też nie było to jakieś skomplikowane, ponieważ wszystkie przyłącza do kabiny znajdują się w tym miejscu. Bardzo ładnie to się udało rozpiąć. Jedyne co trzeba będzie uważać, żeby tego ani nie uszkodzić, ani nie zabrudzić. Złącza ładnie odłożone, wszelkie przewody, to wszystko. No nie jest to skomplikowana procedura, aby zdjąć tą kabinę, tak? Największy problem to oczywiście tutaj będą przewody od Orbitrola i cała tutaj układanka od hamulców, tak? A tak to jakiejś tragedii nie ma. Tu trochę gdzieś widzieliśmy trochę takie właśnie słabe, można powiedzieć, efekty jakiegoś montażu, demontażu, no bo to tak to coś to tak nie tak wygląda, ale może się po prostu zdarzyć, tak? Co dalej robimy? No i kabina już odjeżdża na przyczepie, jedzie do drugiego pomieszczenia pod dach. Całe urządzenia do ładowarki, żeby można było to podnieść, tak jak widzicie na załączonym obrazku. A teraz możemy przechodzić do archeologii ciągnikowej.
Ja lubię właśnie oglądać i patrzeć właśnie to, co kryje się pod kabiną, to, co zazwyczaj nie można zauważyć podczas jakiejkolwiek naprawy. I to jest tak naprawdę tak zwana właśnie archeologia, bo można zobaczyć, co ciągnik robił, przy czym pracował. Jak robił w lesie, to są tu zazwyczaj liście. Jak robił w polu, czy gdzieś indziej. O, tu mamy na przykład jakieś albo kukurydzę, albo jakiegoś łęta. Coś takiego, czyli ziemniaki. Można sobie takie po prostu marne dochodzenie zrobić, skąd ciągnik pochodzi. To jest tak zazwyczaj wiadomo, kiedy mamy ciągnik w ogóle nie wiadomo, znaczy nie wiadomo. Tak jak na przykład przyjeżdża ciągnik z zachodu, tak jak ja kupowałem, i od razu po takich właśnie dochodzeniach, co on na sobie ma, można ustalać, przy czym dany sprzęt pracował, tak? No i tak to wygląda. No jest tu trochę tego, a trochę tego to mam na myśli to, zobaczcie, jak to wygląda. To wszystko jest zaolejone, zalane i no nie do końca w pełni zabezpieczone, bo to już ma swoje lata, to już ma swoje godziny, to już było wielokrotnie ruszane, tak? I no nie wygląda to zbyt dobrze i to też, gdzie przewody leżą blisko metalowych elementów, generuje przetarcia, otarcia wiązki, może spowodować zwarcie, jeżeli na przykład, drodzy widzowie, no bezpiecznik się nie spali, czy coś takiego, czy gdzieś to się tak zacznie pomału iskrzyć, stykać, no to prawdopodobnie grozi to też pożarem, tak? I to nie w takiej nowoczesnej generacji sprzęcie, w starszym typie sprzętu też, tylko w starszego typie sprzętu jest tego po prostu mało. Jest im mniej kabli, no to mniej takich punktów, mniej takich miejsc styku, żeby to coś takiego mogło się dokonać, tak? I tak to wygląda. Trochę tak w tym pomieszczeniu nagrywając, tam mamy podświatło, to tak słabo to wychodzi. Jeżeli chodzi o przód tutaj, to mamy odkręcony orbitrol. Bardzo ładnie było podejście, odkręcić go bezpośrednio w kabinie. Bardzo ładnie udało się odkręcić pompki, bez demontażu rurek, przewodów i tak dalej, ale to wiadomo, że będzie i tak rozdrabniane. Tu chodziło głównie o sam demontaż kabiny. Będzie musiała zostać zrzucona maska. Zrzucimy maskę, aby do tych wszystkich elektrozaworów do sterowania układem hydraulicznym kierowniczym, to jest właśnie nawigacja typu hydraulicznego, że to nie jest to nakładka na układ kierowniczy, na kierownicę, tak jak u mnie w kierowcu czy w szóstce, tylko tu już jest ten typ, który właśnie jest wbudowany, wpięty w hydraulikę, tak? I hydraulika tutaj tą nawigacją, znaczy no, nawigacja zarządza tą hydrauliką, tak? Jeżeli chodzi o kierowanie. W tym momencie też jest duża wygoda i bardzo duża szansa, żeby dopatrzeć wszystkie przetarcia przewodów.
Gumowych, ciśnieniowych, od nagrzewnicy. No ten od nagrzewnicy to wygląda, jakby po prostu już był od oleju tak spuchnięty, że już chyba będzie jego... O, ho, ho, czy to smar? Nie, to smar na szczęście. Ale nie tylko. To już będzie jego koniec. To już jest popuchnięte takie, wiecie, no, zaolejone. Można fajnie właśnie przejrzeć. Kurde, denerwuje mnie ta podstawa, bo bym tu wszedł. Ale dobra. Moment. O! I w tym momencie też można całą wiązkę elegancko przezbroić w nowe taśmy, na nowo pozabezpieczać, na nowo to poukładać. Tak jak widać, o, jest opaska żółta, żółta, taśma czerwona. O, to już niejednokrotnie ktoś tu sobie znaczył w jakiś sposób. Czyli tutaj po prostu, no było robione, wiemy o tym, że było robione. Też pasowałoby od razu to wszystko wyczyścić, no bo, no kurde, no właśnie, jest to w peszli, a zobaczcie, jak to jest w peszli, to wszystko jest załadowane smarem na potęgę. Widzicie to? No takie są realia dzisiejszych maszyn, takie są realia dzisiejszych ciągników i takie są realia właśnie, o, obornik. Znaczy raczej jakaś rozkładająca się słoma, ale już wygląda jak obornik. Widzicie? O, jest pszenica, są nasionka. Jest, o, kiełkuje nawet. No, to jest taka właśnie, mówię, archeologia ciągnikowa. Bierzemy się do takiego ręcznego oczyszczania. Wydrapiemy, wyskrabiemy, wydmuchamy. Później z podłogi ładnie wyzmiatamy to. No ale no to wszystko to trzeba ciąć, układać, bo to... Oj, będzie pracy przy tym. Żeby to zrobić naprawdę solidnie, no to wiecie, drodzy widzowie, że wiąże się z tym bardzo duża, duża liczba godzin czasu, tak? No szkoda, szkoda, że akurat tak to wszystko koledze Maćkowi wyszło z tym ciągnikiem, że mimo tam wszelkich inwestycji, wszelkich napraw wcześniejszych, no nadal jest problem, tak? Będę się starał prowadzić to wszystko do pierwotnego stanu, tak jakby to wyjechało z fabryki, czyli po prostu, żeby więcej chłop do tego, no nie musiał się dotykać, tak? Na ten moment po całym czyszczeniu ciągnik wygląda następująco. Nie jest to jeszcze oczywiście dopracowane do perfekcji, ale będziemy myć, jak już będą też porozbierane poszczególne elementy osobno. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o doczyszczenie takiego ciągnika, no to jest duży problem. Duży problem, kiedy on jest pomalowany na czarno. Jeżeli by był pomalowany na zielono, jak John Deere, czy na żółto, jak Kirowiec, to brud idealnie widać. Tak jak stoimy teraz, widzimy tylko tutaj ten brud, to jest piach taki typowo zza koła.
Ale tak, żeby dobrze się przyjrzeć, tu doczyścić to wszystko, no to jest problem, bo to brud jest czarny, podłoże jest czarne i dopatrz to. Trzeba było normalnie światłem tu wszędzie świecić i dopiero to doczyszczać, tak? A inne kolory, jaśniejsze oczywiście, idealnie nam to pokazują. To jest chyba celowo robione, no już chyba nawet i nie ma co się oszukiwać, legendy o tych malowaniach ciągników na czarno krążą po sieci, wiemy, o co chodzi. No to taka, można powiedzieć, mała niedogodność. Co do reszty, jeżeli chodzi o ten ciągnik, to jest tak naprawdę mój debiut w nim, w takim modelu, w takim egzemplarzu, ogólnie w marce. Jedyne skrzynie biegów, z jakimi miałem do czynienia, z takimi nowszymi, nowocześniejszymi konstrukcjami, to było chyba w 2014 albo 2015 roku skrzynie John Deere'a Power Quad 7810. Robiłem takie skrzynie, tam się wysypały tarczki od przebiegu, tam chyba 15 tysięcy godzin i poszły tarczki i zrobiłem całą tą skrzynię, to funkcjonuje do dzisiaj bez żadnego problemu. No i jak mam kontakt z właścicielem, jeździ bez żadnego ale. Tak więc ja wychodzę z założenia, co ktoś złożył, to ja również potrafię rozłożyć i będę próbował to złożyć, tak? Wiecie, o co chodzi. Tak samo jak przy silnikach, no. Czy naprawisz taki, czy taki silnik, czy tam jakiejś innej marki, czy cokolwiek. Dopóki w silniku jest tłok, jebiot, maszyna idiot, no to jestem w stanie się tego podjąć, tak? Taka sytuacja i takie moje podejście. Tutaj już patrzę po sekcjach, widzę, że jedna jest chyba została oryginalna, bo jest w farbie, te już są wymieniane, czyli już były jakieś problemy z sekcjami. Też już słyszałem legendy, gdzie kupować, jakie kupować, w jakich cenach, bo niektóre nie potrafią dać się zaprogramować do ciągnika, coś takiego. Już trochę informacji zbieram o tym sprzęcie i tak naprawdę nie jest to jakieś strasznie skomplikowane. To wygląda odstraszająco, bo tych przewodów, tak jak wcześniej mówiłem, wszystkiego jest multum, jest naładowane tych kabli, tej elektroniki, ale tak naprawdę tak, w skrzyni znajdują się tylko elementy mechaniczne, a całe sterowanie tego wszystkiego i zarządzanie jest na zewnątrz, tak? Tak to z mojego punktu widzenia jest. No i wszyscy oczywiście też to widzimy. I sama właśnie ta mechaniczna awaria, no to oczywiście, no to tam żadnych cudów nie będzie. Będzie ileś tam wałków, koszy, tego wszystkiego. I koniec. Tu będzie dalej szła transmisja, tu będzie gdzieś sprzęgło wałka, tu gdzieś hamulce. No to jest taka podstawowa, klasyczna budowa całego, można powiedzieć, całej transmisji, tak? No tylko, no nie oszukujmy się, no jest tego tutaj, mimo że to jest już starszy ciągnik, no jest tego sporo, ale no całe sterowanie skrzyni biegów znajduje się właśnie na zewnątrz. Ostatnio też dyskutowałem z jednym z widzów, że w takich sprzętach nie powinno być oleju do zasilania hydrauliki zewnętrznej lub innych układów nie powinno być pobierane przez pompę olej, nie powinien być pobierany przez pompę olej ze skrzyni, że powinien być osobny zbiornik. I zgodzę się tutaj z nim, bo teraz, gdy mamy skrzynię biegów jako zbiornik, no to widzicie, automatycznie to, co wytworzyło się w skrzyni, czyli awaria mechaniczna, jest pobrana przez pompę. Tu akurat mamy filtr ssawny, bo tu mamy pompę zewnętrzną, tak? I tu mamy filtr ssawny, czyli tu jest filtrowany ten olej, ale prawdopodobnie wszystkiego nie jest chyba w stanie wyłapać, tego najdrobniejszego wióra, tej najdrobniejszej drobinki. I to wszystko idzie nam w cały układ, idzie nam to wszystko w każdy jeden możliwy układ, przód, tył, wszędzie, wszędzie. Ja jak wymontowywałem ten WOM przedni, to też z tego WOMu widziałem w tamtym siłowniku, widziałem takie drobniutkie fragmenty, widziałem opiłki, tak więc jeżeli by tu była osobna hydraulika, tak jak mu tutaj jeden z widzów mówi, to może by wyglądało to zupełnie inaczej. Nie będę ukrywał, wschodnie konstrukcje tak mają. Kirowiec ma osobny zbiornik hydrauliki, osobna jest skrzynia, tak? W każdych Belarusach też tak jest. No, w naszych ciągnikach krajowych starszej produkcji niestety też jest wszystko pobierane ze skrzyni, ale tam hydraulika nie jest na tyle rozbudowana, tak? Taka sytuacja, drodzy widzowie. Tak więc to jest też taka kwestia sporna, jeżeli chodzi o tą hydraulikę. Tu już mamy bardzo dużo tego wszystkiego oznakowanego. No to tak jak mówię, to już były poprzednie naprawy, to wszystko tutaj widać. Ja jeszcze też z mojej strony powiem, że ten podnośnik, który tutaj jest, kiedyś też tam była dyskusja, że ja w swojej szóstce wyrzucając całą automatykę tą mechaniczną ze środka, skrzywdziłem ciągnik, że uwsteczniłem go. No ale jak tak patrzę teraz, to mamy tylko ramię, mamy tylko tłoczysko, a w środku prawdopodobnie tutaj nic. I sam rozdzielacz jest tu pewnie na zewnątrz w tym całym tutaj, no jak to nazwać? No całym bloku zaworowym, tak? No ja nie zrobiłem swojej szóstce nic innego, tylko wywaliłem rozdzielacz, to wszystko ze środka i prosty, zwykły blok zaworowy, czyli po prostu rozdzielacz, założyłem na zewnątrz, siłowniki wszystkie podłączone, tylko w szóstkach jest tak, że siłownik jest jeszcze w środku, tak? I to wszystko jest razem pod jedną sekcję podpięte i podnosi to, tak więc nie zrobiłem czegoś uwsteczniającego, bo w nowej konstrukcji jest to samo, tylko jest dołożone czujników położenia i jest to wszystko sterowane już cewkami, jest to wszystko już, gdzie tu jeszcze jest ten czujnik, tu jest kolejny czujnik i to wszystko po prostu ta siłowa, niesiłowa, to wszystko steruje elektronika. A ja mam najbardziej prosty możliwy schemat, czyli prosty rozdzielacz, rączka, dźwignia, pompa i siłowniki. Tak więc no to nie jest takie też do końca uwstecznianie ciągnika, tak?
To taka już na boku sprawa. Kończę na dzisiaj, idzie wieczór. Taka skromna prezentacja tego wszystkiego, co dzisiaj zrobiliśmy. I w następnych materiałach oczywiście ciąg dalszy prucia środka tego case'a, tak? To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Żeby dokonać bardzo dobrego remontu tego sprzętu, to będzie coś naprawdę bardzo, bardzo czasochłonnego. Patrzcie. I tak co kawałek. Widzicie to? I tak w każdym miejscu. Gdzie nie tylko. To po prostu jest do gruntownego i tak potężnie ciężkiego przeglądu. Na razie.